Ponownie Was witam. Znajdujemy się w Mikołowie na ulicy Bema. Przed chwilą prezentowałam Wam jedno z mieszkań, teraz drugie mieszkanko. Jest to dom godny polecenia. Tutaj przywitał mnie pies właścicieli. Zapraszam. Obydwa mieszkania są urządzone z duszą i z gustem. Jeżeli zachwyciły Was, skontaktujcie się z Biurem Nieruchomości Rożek, Wasz agent Iwona Rożek z siedzibą w Mikołowie na ulicy Okrzei 17. Serdecznie zapraszam.